Mordeczki, już dzisiaj, dokładnie za dwie godziny mecz z Hiszpanią. Mecz Polska-Hiszpania, jest tu Maksiarek, o, gryzą się, a widzicie, no niestety nie mamy od... Mamy okropne nastroje po meczu z, ze Słowenią, no, mówię wam, że to... Prze... A Słowacją znaczy, bo mi się mylą te państwa. Mamy przepaskudne nastroje, no bo było dwa jeden, Szczęsny strzelił samobója, Linetty, czerwona kartka Krychowiaka i gol dla Słowenii. No taki koszmarny wynik nam się przydarzył przy e, rywalowi, więc wierzmy, że dzisiaj wygramy z Hiszpanią. Niełatwy rywal, no bo Hiszpania to trzy razy, najwięcej razy w historii wygrała Euro, więc niełatwy bardzo rywal. Mój typ to dwa jeden dla Polski, Karol Linetty i Piotr Zieliński strzelą, a dla Hiszpanii strzeli Thiago. Chociaż możemy wierzyć, że Hiszpania może zagrać nawet trzecim składem, no bo przez to, że dwaj klasowi zawodnicy, przez to, że dwaj, że, że dwaj klasowi zawodnicy z reprezentacji Hiszpanii mają koronawirusa. Sergio Busquets i Thiago. O Boże, przepraszam, ale rodzice mi przeszkadzają przy tym filmie i mnie uciszają.
No dziękuję ci bardzo, nie no, po prostu. Spokojnie, właśnie.
Ej, spok- spokój.
No nie.
Spokój. Dobra, to wierzmy Polakom, więc cześć. Miłego kibicowania. Niech Polska wygra ze Sło- z Hiszpanią.
Jaki wynik?
dwa jeden mój typ, Zieliński, Linetty, a dla Hiszpanii Thiago.